Witam serdecznie, moi drodzy, na tle serdecznika, rośliny, której prawdopodobnie nikt z Was wcześniej nie wykorzystywał i której nie będziecie wykorzystywać. E, co za sceptycyzm, Adam. Nie no, szczerze mówiąc, moi drodzy, no, zróbmy sobie mini ankietę. Popytałem ludzi i okazuje się, że nikt o serdeczniku nigdy nie słyszał, choć może stosował w różnych mieszankach, natomiast no taka jest prawda, no, moi drodzy. Więc cóż, dwa zdania i właśnie trochę na temat serdecznika, a trochę na temat nieserdecznika. Dlaczego? Właśnie dlatego, że to jest roślina mało znana i też bardzo o silnym działaniu uspokajającym, więc nie dla wszystkich, szczególnie dla osób, które chciałyby korzystać, a tak naprawdę nie powinny. Mówię to trochę i brzmi to dziwnie, natomiast no taka jest prawda. Po pierwsze, roślina, która ma silne działanie i chcemy ją sami przetworzyć, może być dla nas niebezpieczna, bo nie jest ustandaryzowana. Więc jeżeli bierzesz różnego, różnego rodzaju lekarstwa, masz problemy z krwią, z sercem, no teoretycznie zioło dla ciebie, ale jeżeli nie wiesz, jak wykorzystać, jak przetworzyć, żeby to było bezpieczne, to nawet się za to nie bierz. Moi drodzy, wiem, że tutaj strzelam sobie w kolano. Nie, nie strzelam sobie w kolano, nie uważam. Natomiast serdecznik. Słyszeliście na pewno o melisie, o kozłku lekarskim. To są rośliny, które działają fajnie, uspokajająco, też na układ pokarmowy, ogólnie wyciszają, potrafią naprawdę działać cuda, jeżeli jest to roślina e, przez nas zebrana, świeża lub odpowiednio przetworzona, a nie tam kupiona gdzieś w sklepie, która leży już kilka albo kilkanaście lat. Natomiast y, ta roślina, serdecznik, jeżeli ją przetworzymy nietemperaturowo, czyli nie podgrzewając, nie susząc, tylko zalewając alkoholem lub wykorzystując sok, no jesteśmy w stanie zrobić no, super świetną nalewkę e, uspokajającą. A jak uspokajająca, to pomagająca nam no, w wielu problemach, kiedy coś boli, kiedy jesteśmy zdenerwowani, zestresowani, kiedy nam serduszko mocno wali. Natomiast tak jak mówię, no, nie polecam samemu przetwarzać, jeżeli mm, nie wiecie, co później z tym zrobić. Albo żeby nie przesadzić. Poza tym trzeba by wtedy konsultować się z lekarzem, jeżeli faktycznie ma jakieś, macie jakieś problemy zdrowotne. Szczerze mówię. Natomiast ja wykorzystam sobie dzisiaj wierzchołki, zetnę sobie te wierzchołeczki i sprawdzę, ile jest soku. Jeżeli będzie dużo, no to wykorzystam sok, mieszając z alkoholem jeden do dziesięciu prawdopodobnie lub jeden do pięciu. A jeżeli soku będzie mało, bo teraz ostatnio są upały, więc widzę, widzę już też po liściach, że są troszeczkę lekko klapnięte, no ale zobaczymy. No to wtedy to wszystko rozgniotę w sokowyciskarce i zaleję również alkoholem i też będzie dobrej jakości, bardzo dobrej jakości produkt. Może się kiedyś przyda, jak nie mnie to komuś. Natomiast No nie polecam, tym bardziej, że wiecie, kupując sobie na przykład w aptece takie kropelki uspokajające, tam macie standaryzowane na wszystkie składniki i jest to bezpieczne. Natomiast jeżeli robicie sami, to to, co wam podadzą w książkach, to może się bardzo różnić od tego, co wy macie w ogrodzie. A jeżeli chodzi o to, co my mamy w ogrodzie, to ja wam powiem taką ciekawostkę, skąd się w ogóle ten serdecznik u mnie wziął. I od razu powiem też, że proponuję wam taki mały konkursik, czyli osoba, która zgadnie albo będzie najbliżej, jeżeli chodzi o najwyższy szczyt tej rośliny, o wierzchołek, ile centymetrów mniej więcej ma, albo dokładnie, kto trafi, dostanie ode mnie super mydełko tegoroczne z pokrzywy i kokosa, bardzo dobrej jakości, najlepszej w zasadzie. No, a to tak na marginesie. Natomiast mm, serdecznik, posadziłem go, znaczy posiałem go w zeszłym roku, a że nie wyrósł, to o nim zapomniałem. Natomiast na wiosnę puściły liście, nie pamiętając zresztą, że tutaj siałem serdecznika, musiałem trochę poczekać, aż puszczą liście, żeby wiedzieć w ogóle, co to jest. No i okazało się serdecznik. No i mówię tak, poczekam, aż wyrośnie, czy faktycznie wyrośnie, tak jak mówią, wysoko. Dodam, że mam więcej niż metr pięćdziesiąt, więc, a książki podają na przykład metr dwadzieścia niektóre, więc też oszukańcze są, nie? No i to taka mała też podpowiedź. Mam więcej niż metr pięćdziesiąt, a one są wyższe ode mnie, więc no. No i się zagadałem. A, no i ten serdecznik sobie, moi drodzy, zaczął rosnąć i ja właśnie czekałem, aż wyrośnie do tej mniej więcej wielkości. Kwiaty puściły, więc wtedy już możemy zacząć z niej korzystać. I albo będzie właśnie sok, albo rozgniotę i prędzej czy później soki puści. Natomiast, moi drodzy, znaczy, co bym wam wolał zaproponować? Jakie, jakiekolwiek problemy zdrowotne mamy, macie, czy też psychiczne, znaczy emocjonalne, to nie lepiej, moi drodzy, skupić się na diecie. Jedzenie, styl życia może rozwiązać nam większość problemów, może wszystkie. A skupianie się na suplementacji ziołami jeszcze, które nie do końca wiemy, jak stosować, jak przetworzyć, albo wiemy, ale niekoniecznie może nam się to udać, jest trochę bez sensu. To może być jako dodatek, to może być jako wspomagacz, ale na pewno nie, wiecie, bo my youtuberzy lubimy, nagrywając tego typu materiały, rzucić hasło, że u, ta roślina pomoże ci na to i wiecie, ludzie się rzucają, setki tysięcy obejrzeń, a tak naprawdę nie ma to większego sensu. To jest, moi drodzy, trochę marketing. No, wiadomo, że robi się to z pasją, z przyjemnością, ale to są też pieniądze, więc nie dajcie się wkręcić, że jakaś roślina e, zdziała cuda. Nie, nie, sama roślina wam nie pomoże, to może tylko załagodzić objawy, natomiast skupmy się na przyczynach. I ja wam proponuję na ten moment tylko sugestię, żeby się skupić na jedzeniu, żeby zmienić swój styl odżywiania. Więcej szczegółów podam w przyszłości, co ja bym wam proponował, ale też napiszcie, jak uważacie, To też mi da wiele. Jaką dietę preferujecie? Jeżeli nie teraz, to w przyszłości byście chcieli podjąć. Jaką uważacie za najzdrowszą? A ja wam powiem swoje zdanie w przyszłości i oprę to na solidnych dowodach. Podsumowując, moi drodzy, polecam sobie posiać różnego rodzaju zioła. Nie czekać, że wyrosną w danym sezonie, bo rośliny potrafią kilkadziesiąt lat czekać, aż wypuszczą korzenie, a może i więcej. Jest to fajna rzecz, na pewno urozmaica ogród, ale może też w przyszłości pomóc. Także moi drodzy, o, jakie piękne nasiona pokrzywy już widzę. I roślina, która jest zakazana, ale samo dziko wyrosła kolczurka. Boże święty, co ja zrobię, że wyrosła? No wyrosła, no. Dobrze, moi drodzy, <laughs> pozdrawiam was serdecznie. Przypominam o konkursie. Pamiętajcie, nie dajcie się naciąć na to, że jakaś roślinka wyleczy was. Tak po prostu, wiecie, jak nie zmienicie stylu życia. Czy może, oczywiście jak najbardziej, odpowiednia mieszanka może wam pomóc, ale pamiętajcie wtedy też, żeby jednak zmienić swój styl życia, sposób myślenia i sposób odżywiania. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Do kolejnego materiału. Cześć.